Serdecznie Was wszystkich witam. Uważam drugi weekend biegowy za otwarty.
Cieszymy się bardzo, że tak dużym powodzeniem cieszy się właśnie bieganie. Bądźmy cały czas, ale tak, żeby oni nas nawet nie widzieli. Niech oni tam sobie radzą, niech się, nie wiem, przewracają, wstają, biegną dalej. Na mecie otrzymacie trochę inne dzieci niż przed biegiem. Bardziej społecznie dojrzałe. Im mniej będzie waszej interwencji w biegu, tym większy będzie czynnik wychowawczy na tym biegu. Teraz oklaski! I mamy pierwszą trójkę, wychwytujemy pierwszą trójkę na mecie. Tak, pierwsza trójka i już prowadzimy w kierunku podium. Proszę Państwa, spójrzcie Państwo na trasę biegu, bo tam już chyba kolejna grupa i proszę na przy trasie. Uwaga kibice, patrzcie, co się dzieje. Zawodniczki w tej chwili już finiszują. Gorące brawa dla wszystkich. Ja nie wiem, dlaczego nie ma braw dla tych kolejnych. Szóstka Szczecinek, brawa dla Inki. Miejsce drugie zajęła reprezentantka przedszkola Tęcza Hania Ponichtera. I miejsce trzecie wywalczyła reprezentantka szkoły podstawowej nr 1 Szczecinek Zosia Szymikowska. 2009, 2010 i 2011. I mamy pierwszą trójkę. I już prowadzimy pierwszą trójkę do podium. Mateusz Grzyb! Mateusz, skakuj na podium. Prosimy o brawa. Miejsce drugie zajął reprezentant przedszkola Nutka Mateusz Krawczyk. I miejsce pierwsze wywalczył reprezentant szkoły podstawowej numer 1 w Szczecinku Kamil Fiłonowicz. Podchodzimy do linii. Zacięta walka o drugie i trzecie miejsce. Są dwie dziewczynki. Czwarta, piąta, szósta już na mecie. Karolina Góra. Prosimy o oklaski. Na miejscu drugim bieg ukończyła Natalia Homo, czwórka Goleniów.
I na miejscu pierwszym na mecie zameldowała się reprezentantka siódemki Szczecinek, Lena Bochenek. Właśnie on! Dobre geny taty poszły w dobre i mamy, bo jego mama finalistka Mistrzostw Polski, ojciec wicemistrz Polski na 600 metrów, kiedyś trenujący w Szczecinku. On mieszka na Wyspach Brytyjskich. Kacper Bieniecki, jedynka Szczecinek. I okazuje się, że mamy zmianę tradycji. Opiekunowie rodziny wręczają medale. Miejsce drugie wywalczył reprezentant jedynki Szczecinek Filip Kowalczuk. I proszę Państwa, nie ma taty, nie ma mamy, bo pracują w Anglii, teraz wakacje. Przyjechał do babci Paweł Baranowski z Blackburn z Anglii.
Jeszcze raz, dasz radę, dasz radę!
I już na ostatnich metrach biegu pierwsza trójka dziewczyn. Prosimy o klaski. Mamy pierwszą zawodniczkę. Mamy drugą. I jest na mecie trzecia biegaczka. Gratulacje. Miejsce drugie wywalczyła Natalia Czerwińska, siódemka Szczecinek imienia Noblistów Polskich. I miejsce pierwsze zajęła Aleksandra Baranek, SPO Szczecinek. Słuchajcie Państwo, wywalczył Szymon Fiłonowicz, jedynka Szczecinek, Kuba reprezentuje szóstkę. A miejsce pierwsze reprezentant szkoły podstawowej numer 1, reprezentant klubu Triathlon Szczecinek, Bartosz Piątek. I Jacek Lesiuk. Biegacie dwa okrążenia, do szkoły chodzicie 2 razy 500, to ile to jest? 1000, to jest 1 kilometr. Dwa okrążenia biegamy, tu mamy metę. Na miejsca! Zaczęło się 1000 metrów. Możecie Państwo sobie zobaczyć, jaki będą miały czas na tym regularnym dystansie dziewczyny. Mamy trzecią, czwartą, piąta w tej chwili kończy pierwsze okrążenie. No i poniżej w granicach MKS Szczecinek, w granicach 4 minut, a więc dobre bieganie na dystansie 1000 metrów. Brawo Natalka. Jest w tej chwili druga zawodniczka, nie wchodzimy na trasę. Mamy trzecią. Mamy czwartą. Uwaga, na miejsca. Rozpoczął się ostatni bieg, a kibiców proszę w okolice podium, bo tam trzy pierwsze zawodniczki z biegu na 1000 metrów. Jeszcze czwarty i piąty. I chłopaki już z góry. Tylko 400 kilkadziesiąt metrów.
I miejsce pierwsze gimnazjum numer 1 Szczecinek, Pentatlon Szczecinek, Michał Dybowski.
Miasto z wizją.pl. To dla Was zmieniamy Szczecinek. www.miastozwizją.pl.